Hej, hej, z tej strony Ensh. Zagramy sobie dzisiaj ponownie w Holocure. Em, zauważyłem, że ostatnio tak naprawdę na każdym runie, ostatnio ogólnie, że te, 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 tak jak nagrywam, e, to na każdym runie, e, na każdym runie biorę tak naprawdę te same pick-upy. Em, to znaczy rozwijałem Monster Cooking z wiadrem i książki z Axem, zdaje się. E, więc może postaramy się tym razem troszeczkę coś, coś innego rozwinąć. Em, zagrajmy sobie może, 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 może. A spróbujmy tutaj Hako, Hakos Baels. Hakos gramy, dobra. E, gramy, zagramy sobie Endless Mode'a, pewnie. E, rzucamy kościami, które, e, które zadają obrażenia. E, tym większe, im więcej oczek wyrzucimy na kości. E, nie wiem tak naprawdę, przez ilu przeciwników te kości się przebijają. Em, wiem natomiast, że na pewno nie jest to dobra broń dla mnie. Dlaczego? Bo... Bo tak naprawdę nigdy nie miałem szczęścia w grach. <laughs> Wiem, że tam expik leży, ale zostawimy go sobie, bo tu idzie duża, duża fala przeciwników. Eee, Ok, reduce all, all attack damage by fifteen percent i zwiększamy kryta o trzydzieści procent. Um, ok. Czyli tutaj byśmy musieli iść w jakieś rzeczy, które stakują się na krycie. Um, myślę, że na ten moment jeszcze nie będę tego brał. Jeszcze nam jakoś nie zależy specjalnie na tym krycie. Zależy nam natomiast na tym, żeby być w stanie wyczyścić sobie mobki, żeby móc expa nazbierać. E, więc to jest coś, co, co, co mnie jara. Um, Okej. Okay. Przy hicie dostaniemy kryta. My i tak będziemy, zdaje się, w tego kryta szli, więc możemy to wziąć. E, nie wziąłem tamtego power-upa tylko dlatego, że mnie osłabia. Ten natomiast jest, jest całkiem w porządku. E, w sensie i tak jakieś obrażenia prędzej czy później dostaniemy. Równie dobrze możemy wtedy zwiększyć kryta, zamiast po prostu e, być słabszymi, bo dostaliśmy obrażenia, nie? No, lecą kurczaki. Wow! Okej, zapomniałem, że mam power-upa, który sprawia, że przy pierwszych obrażeniach, przy pierwszych obrażeniach umieram. Eee, Okej, zagraj, zagrajmy jeszcze raz. W takim razie wiemy, że, że, że mamy tylko jeden H P. Dlaczego gram z tym power-upem? Eee, bo to jest power-upik, który powoduje... O, nie zabiłem żadnego moba aż do tej pierwszej takiej mini fali. Eee, to jest power-upik, który powoduje, że na Endless Mode dostajemy więcej golda. Ale mamy tylko jeden H P, nie? Czyli musimy, musimy mega uważać. Eee, ok. Down under, fajne.
Okej. Dobra, dobra. Ja widzę, że to będzie postać, która, która naprawdę, naprawdę fajnie będzie działać. Ja nią chwilkę dosłownie grałem wcześniej, e, ale nie zagłębiałem się jakoś specjalnie w jej mechaniki. Tutaj widzę, że e, faktycznie mamy, mimo że będziemy mieli mniejsze obrażenia, to będziemy mieli szansę na to, że crit zada e, obrażenia tam dwa razy. Ciekawe, czy to się może stakować samo ze sobą, czy może crit na przykład zadać obrażenia trzy razy. Ym, no exp jest super, ale haste up, on, on się często nie trafia. To jest naprawdę rzadki power upik, rzad, rzadki stat up, dlatego ja to wezmę. E, Wybiegnijmy z tego. Pamiętajmy, jedno obrażenia i leżymy. A ten stat up działa na wszystkie bronie, nie tylko, nie tylko na te kości, które mamy teraz, nie? Dobra, porzucajmy sobie, może tymi kośćmi kurczaki lecą. Musimy uważać strasznie na te kurczaki. One teraz będą wbiegać. Z której strony teraz podbiegną? Chociaż to jeszcze chyba nie jest ta fala, gdzie biegnie ich kilku. W sensie kilka, kilka fal kurczaków. Oj, trochę za blisko podszedłem, ale kurde, tyle expów leży, nie? Eee, leczyć się nie będziemy. To jest fajne, down under. No w książki nie chcę iść, bo w książki e, cały czas tak naprawdę chodzę. Zabrzmiało, jakbym był jakąś osobą, która się uczy, ale nie, nie. Chodzi mi czysto o grę. Okej, wybiegnijmy z tego. Oj, grubo się tu robi. sześćdziesiąt cztery kryta wpadło przed chwilą, nie? Jeżeli dobrze widziałem. Jeżeli, jeżeli nie jestem ślepy, a ślepy nie jestem, bo właśnie odebrałem wczoraj nowe okulary. Więc to znaczy jestem ślepy. O, widzimy, szkielet obok mnie był przed chwilą przewrócony, czyli to był ten efekt e, tego power-upa, który żeśmy, żeśmy sobie wybrali wcześniej. E, odpalmy skill. Aha, dobra. Nasz skill powoduje, że przez jakiś czas rzucamy, rzucamy brońmi em, wszystkimi, które mamy. E, może, może sobie zdejmijmy tego upgrade'a, to nam re- refunduje wszystko. I władujmy tak naprawdę co? Damage, jakiś krycik, attack speed, bo tego nigdy nie, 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 nie za mało. E, z tych rerolli w sumie nie korzystam praktycznie nigdy. Mm.
Exp jest zawsze spoko. No pewnie special ataki, super. E, weźmy jakiś podstawowy H P regen, e, movement speedy, H P. No i tak, tak schodzą tak naprawdę te, te, em, te monetki. Dobra, weźmy sobie, nie wiem, kryta jeszcze rozwińmy. E, to było Ultimate Challenge. E, H P jest ustawione na jeden i dostajemy bardzo duży bonus score. E, tym duży, tym większy, im dłużej przetrwamy w Endless Mode. E, więc to jest, to jest taki power upik na farmienie golda, jeżeli gramy czymś, co e, faktycznie, faktycznie dość długo wytrzyma. E, lecimy jeszcze raz tą samą postacią. Ja chcę zobaczyć, co ta postać robi. Em, chcę zobaczyć, jak ona sprawuje się na późniejszych etapach gry, ale jednocześnie e, no nie chcę, nie chcę nią padać na strzała, bo widzę, że ona na początku e, no rzuca tylko tą jedną kością, e, może mieć problemy, e, tym bardziej, że byłem dosyć wolny. Em, nie wiem, czy to jest charakterystyka tej postaci, czy po prostu tak, tak wolne postacie są, e, ale okej, już wiemy, że chcemy, chcemy mieć tak naprawdę kilka, e, kilka power-upów. Em, ten ogon, ten ogon, z tego co ja pamiętam, e, to on się z niczym, z niczym dobrym nie łączył. Em, to znaczy te, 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 to, te kolaby, które wychodziły tak naprawdę z tych przedmiotów, e, z ogona ten kolab był, był słabiutki, e, bo ten ogon, ja sobie tutaj e, ściągam, już uruchamiam w tle. E, ten ogon łączy się albo z Funbeamem i daje nam Dragonfire, który tak naprawdę ziejemy ogniem przed siebie, e, albo holobomb, z holobombą i wtedy rzucamy tak naprawdę holobombami dookoła siebie, ale zauważyłem, że te holobomby em, nie są jakieś specjalne, dlatego weźmiemy sobie Sakę. E, znaczy rzuca holobombami, rzuca takimi em, jakby, nie wiem, pojemnikami wybuchającymi od razu, ale z tego, z tego co zauważyłem, to te pojemniki zadają obrażenia prawo-lewo, a bardzo, e, bardzo mało tutaj w pionie tak naprawdę tych obrażeń wtedy zadajemy. Mm, I nie, nie do końca o to mi chodzi, bo, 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 bo jest dużo rzeczy, które już na boki i tak biją. E, Spider Cooking jest super, em, ale znowu będę rozwijał ten Spider Cooking, a on z niczym innym się nie łączy, nie? <laughs> Dlatego zagramy sobie w kości i spróbujemy tego Spider Cookingu nie brać. E, mimo że ja uważam, że to jest naprawdę, naprawdę super broń, e, ale może to, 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 to jest tutaj moje przeświadczenie, e, ze względu na to, że, że lubię buildy, które same, same sobie dają radę, które same czyszczą. E, powinienem te, po te expy jak najszybciej tam iść, a nie tak rozbiegać się. Kurczaczki mamy. Kurczaczków niestety kością nie zabiliśmy, nie mieliśmy szczęścia, nie trafił nam się większy numerek. Wlotka już dzisiaj myślę nie będę grał w takim wypadku.
Um, ok, co my tu mamy? E, Elite Lava Bucket czy stat? No, musimy jakąś broń wziąć. E, Lava Bucket może pokażę, jak on się z Axem łączy, bo tego jeszcze nie brałem. E, a sam Lava Bucket jest, jest, jest w porządku bronią. E, te pola na pewno się przydadzą, nie? No, prawie w szkieleta wbiegłem. Okej. Okay. Rzucajmy dwoma kośćmi. Niech będzie, chcemy robić większe obrażenia. Ja wiem, że tam był ten power up podkryty, ale jeszcze, jeszcze na ten moment może, może sobie e, odpuścimy to. Na ten moment chcemy rozwijać nasze obrażenia. Chociaż tam to też, też tak naprawdę obrażenia rozwija, a tych krytów dość sporo nam wchodzi, więc to nie byłoby głupie to wziąć. Em, no, myślę, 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 że to weźmiemy. I czy to widać, jak, jak ten kryt podwójny wchodzi, czy chyba taki, taki, takie czerwone serduszko na nich? Nie. Nie wiem, nie wiem. Dobra, i teraz właśnie nasz power-upik sprawia, że rzucamy broniami bez, bez cooldownu. Ok. Weźmiemy sobie. No jest stat, ale dobra, weźmiemy tego pick-up, pick-upa. E, spoko. Jakby staty są ok. E, kości sobie rozwijamy, wiadro rozwijamy, czy trzy razy obrażenia. Ok, czyli im większy poziom, e, tym większe to obrażenia. Ja nie, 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 nie widziałem, czy tam jest napisane, jaka jest ta szansa na to, ale jeżeli będziemy mieli dużo, obra- dużo, w sensie dużo instancji obrażenia, widziałem na czerwono weszły obrażenia. Na czerwono wszedł kryt. Jeżeli będziemy mieli dużo instancji tych obrażeń, to myślę, że, że te kryty będą dosyć często wchodzić. Small knockback, super. W takim razie strzelajmy. Rzucajmy kośćmi, przepraszam, kościami się rzuca, nie strzela. Ok. E, czy ja już teraz się napinam, żeby coś ulepszać, czy chcę sobie to kowadło na później zostawić? Um, ja myślę, że, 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 że możemy ulepszyć, bo może nam wpaść e, albo wiadro, albo kość, a tak naprawdę i to, i to chcemy ulepszyć, e, więc ja myślę, że sobie te kości na szósty wbijemy, zobaczymy, em, jaki one, ma, one mają efekt na, na tym maksymalnym poziomie i zagramy sobie e, może na początek pod te kości właśnie. O, na początek to taki początek, który już przez chwilę trwa.
E, zauważyłem, że tych przeciwników, którzy nas tutaj zgniatają, też się da zabić, tylko musimy mieć naprawdę, naprawdę sporo obrażeń. No tutaj nam coś, coś, te obrażenia nie wchodzą. Trzy kości, okej, super. A, na czerwono jest podwójny kryt, na fioletowo jest potrójny. Jeżeli dobrze, dobrze widzę, jeżeli dobrze e, myślę. Nie da się źle myśleć, można mieć złe wnioski. Chociaż nie słuchajcie mnie, ja jak zwykle nie wiem, co mówię. Ja jestem po pracy, więc <laughs> jestem nie do końca trzeźwo myślącym w tym momencie człowiekiem. Um, Okej, mamy Aksa. Chcemy rozwijać, tak jak mówiłem, e, chcemy rozwijać Aksa i wiaderko w takim wypadku. Kurczak mnie goni, kurczaku nie goń mnie. Zabijmy sobie tego bossa. No i ten knockback tutaj przeszkadza zdecydowanie. I chyba wbiegłem w przeciwnika przed chwilą, ale to nie przeszkadza. Eee, Okej, mielibyśmy pięćdziesiąt procent nakryta w takim wypadku. Eee, no dobra, weźmy, weźmy. Zobaczmy, jak to będzie działać. To jest postać, którą, którą budujemy typowo w kryta. Oj, źle to zrobiłem, niepotrzebnie wbiegłem w tą grupę przeciwników. Spróbujmy sobie to wyczyścić, no i znikli niestety wszyscy. Okej, rozwinijmy Aksa. Kurczak nas goni. Kurczak jest szybszy od nas, więc to jest, to jest problem. Kurczaki nie powinny być takie szybkie. Zwykle w kubełkach są dość wolne, nie? Oj, to... Kurde. Chcę tego expa zebrać. Ale jestem tak wolny. I tak dużo obrażeń dostaję. Ale tam też jest jedzonko, nie? Dobra, weźmy tego Side Cycle Axa. Yy, kość. Yy, może niekoniecznie. W sensie ja wiem, że, że, że to jest jedyny sposób na ulepszenie tych obrażeń, ale e, tak jak mówię, mówiłem, my chcemy mieć więcej instancji obrażeń, żeby mieć więcej szansy, więcej szans po prostu na to, że e, na to, że, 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 że wejdzie nam kryt, nie? I idziemy w dół. Um, Okej. Większy kryt, jak nic nas nie trafia, czy... Okej, to jest w porządku. Czyli w gruncie rzeczy odzyskujemy sobie tego expa, któregośmy stracili. W porządku, w, poziom, w porządku. Eee, weźmy Aksa. Mamy skilla. Jak przyjdzie boss, to odpalimy go.
Na szczęście już kości nie są naszym jedynym źródłem obrażeń. Eee, Okej. Tak po prostu. Już bez minusa. Eee, czy ja chcę już teraz kowadło? Chyba akurat to kowadło sobie zostawię. Okej, odpalam skilla. No i właśnie, ile aksów tutaj leci, ile wiaderek, nie? E, haste upa weźmiemy. E, atak upa weźmiemy z kolei. Ile nam statów wpada, to jest jakaś piękna sprawa. E, czy ja będę chciał boarda? Board się tylko z bombami łączy. E, jeżeli idę w aksa i w wiaderko, to może być fajne combo. No, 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 weźmiemy tego boarda. E, Aksa też weźmiemy, książkę niekoniecznie. O książkę bym się nie napinał na, na tym etapie jeszcze. Ja wiem, że to jest, to jest niby za darmo, ale ona może nam zablokować to, co byśmy chcieli wziąć później, nie? E, bo książka też, książka ma tylko połączenie z aksem, więc to by oznaczało, że miałbym książkę, e, ale absolutnie bez, bez połączenia e, z czymkolwiek, nie? Weźmiemy tego aksa, żeby on już nam w power-upach się nie pojawiał. Ja wiem, że, że, że miałem niby sobie zostawić e, to kowadło, ale jakoś tak, widzicie, zagadałem się i wbiegłem w nie bezpośrednio. Mm, Okej. Okay. Stat up. Później to, to przewracanie przeciwników też się przyda, bo to będzie działać tak, że będziemy mieli, że oni po prostu przez chwilę leżą w miejscu, z tego to, to, to zauważyłem, tak jak widzieliście zresztą sami na tym szkielecie. Um, na ten moment jeszcze nie mamy jakiegoś specjalnego problemu. E, Okej, okay, expy... Expy się zawsze przydadzą, pewnie. Weźmy to. I zacznijmy sobie czyścić tych przeciwników. Mimo że widzę, że jakoś specjalnie im obrażeń nie zadajemy. To znaczy, że padają bardzo wolno, bo te kości tak naprawdę rzucamy dość, dość wolno. Okej, mamy kowadło. Co byśmy chcieli na kowadle zwiększyć tak naprawdę na ten moment? Ja myślę, że więcej wiaderek. No. Wiaderko sobie rozwiniemy, pewnie. Um, Okej, deska z bombami się będzie łączyć, więc weźmiemy sobie te bomby, ale my chcemy wiaderko rozwijać. To w pierwszej kolejności pójdzie. Wiaderko nam się połączy z wymaksowanym już aksem. I zrobimy wtedy masakrę na ekranie tak naprawdę. To jest jedna z, jedna z tych broni, które po prostu zabijają absolutnie ekran. Ym.
Okej. Dobra, weźmy to, jakby to się przyda, a nie chcę rozwijać, rozwijać zbyt wielu broni naraz, bo wtedy nie mogę mieć jasnego priorytetu. O właśnie, przeciwnika przed chwilą mieliśmy przewróconego. Może odpalmy sobie tego skilla. Giń przeciwniku, giń bossie. Eee, Okej. Okay. Dobra, okej, jest bucket, super. No to dwa levele nam z bossa wpadły. To znaczy, że musimy mieć bardzo, bardzo, bardzo mało expa na ten moment. Czy ja otrzymałem jakieś obrażenia? Nie, bo mamy cały czas aktywne sakę. Więc w porządku. To jest te obrażenia na pewno sobie chcę zebrać. I mamy falę ze szkieletami z tarczami, więc o, chcemy sobie wyjść z tego jak najszybciej. E, więcej expa. Uciekamy, uciekamy. Tędy. O, jesteśmy bardzo, ale to bardzo wolni. To troszeczkę odbija się na tym, że dostajemy obrażenia na takich falach. Na kurczakach też będzie ciężko, jeżeli tylko kurczaki będą w naszą stronę właśnie biegły. Okej. Na szczęście wbiegły na placki. Jest w porządku. Kowadło. Yy... Okej, crit up, super. Bierzemy wiaderko. Oj, kurde. Jakieś leczonko by wypadało podnieść. Bo na ten moment no jest ciężko. Te kurczaki mam wrażenie, że zaraz obok mnie się teraz zespawniły, nie? E, trzy wiaderka pewnie. Trzy wiaderka lepsze niż dwa wiaderka. Niech wejdzie sakę, bo mamy tylko czterdzieści siedem procent kryta, a sakę właśnie dziesięć więcej. Bierzmy sobie może te hajsiki. To nie jest jakiś obszar, na którym się fajnie biega. Dużo przeszkód, dużo, du-, w sensie mała widoczność. Ale expy leżą, więc musimy przebiec. Ok, i zaraz powinniśmy mieć złote kowadło tak naprawdę z przeciwników. Jako że mamy dwa przedmioty na siódmym poziomie. E, no oczywiście musiał się trafić teraz boss, którego żeśmy zresztą przewrócili. Czy oczywiście, że wbiegłem w tego przeciwnika, bo czemuż by nie. Oj. Dobra, słuchajcie, dzięki wielkie za uwagę. Ja nazywam się Ensh, dajcie subika, dajcie łapkę w górę i jeszcze to kowadło po lewej stronie leżące, żeby po prostu, żeby, żeby mi jeszcze, jeszcze dopiec, nie? To była gra Holocure. E, jak najbardziej będzie jeszcze więcej runów na kanale. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć.